Cześć, dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i aktualnie znajdujemy się w górach. No jak widzicie, nie ma śniegu, w momencie, w którym wy to oglądacie, jest Wigilia, najprawdopodobniej ten śnieg nie spadnie, więc ja jako dobry człowiek, jako święty Mikołaj postaram się rozweselić tutaj nasz skład, dając im prezenty, ale nie będą to takie zwykłe prezenty, bo dokonamy tutaj niedobrego pranka, no bardzo, bardzo, bardzo niedobrego pranka. Cały czas się odwracam, bo myślę, że Wiolka po prostu może zajść mi za pleców, bo wyszła właśnie na spacer z psem, a nie chcę po prostu, żeby słyszała, co mam zaplanowane. Pierwszy pomysł będzie polegać na tym, że kupimy im najbardziej beznadziejne prezenty, jakiekolwiek są możliwe, czyli jakieś skarpety, o, dezodorant, to, to, to jest dobre.
Takie gówna, nie? Dezodorant. Szczoteczka do zębów.
Szczoteczka do kibla.
O, Domestos.
Do kibla. Kupimy takie beznadziejne pro, prezenty i zobaczymy ich reakcję na te prezenty. Jeżeli reakcja będzie dobra, to damy im po prostu odpowiednią ilość gotówki. Jeżeli ktoś będzie się bardzo cieszyć z tego, pomimo że prezent będzie słaby, no to znaczy, że jest w porządku, nie zależy mu na kasie i damy mu po prostu kasę. Bo ja nie umiem wybierać prezentów, wydaje mi się, że kasa będzie najlepszym rozwiązaniem w te święta.
No każdy chce dostać czas. Ja też chciałem dostać czas. Trochę.
No, no niestety ty nie jesteś w składzie, więc, więc niestety nic nie dostaniesz.
O. Unlucky.
Ale możesz podtrzymać kamerę i mogę ci za to zapłacić.
Chociaż tyle. A to w sumie to będzie git.
To będzie git.
<laughs>
Dobra, jeżeli jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce. Ja mówię troszeczkę szeptem, troszeczkę ciszej, bo nie chcę po prostu, żeby nikt, żeby nikt słyszał Państwa.
A tam Wiola jest.
Do oglądania. Ty stary, wpadłem na jeszcze lepszy pomysł, bo można dodatkowo jeszcze bardziej zakręcić. W sensie, że kupimy jednej osobie, ale tylko jednej osobie zajebisty prezent. W sensie, nie taki zajebisty, mega dobry, coś fajnego, a reszcie damy po prostu mega, mega słabe rzeczy.
Ale coś fajnego. W sumie bardzo fajny prezent, ale to takiej osobie, żeby reszta ekipy zazdrościła, nie?
No i zobaczymy właśnie ich reakcję.
Że czemu ta osoba dostała taki prezent?
Właśnie zobacz, właśnie chcę sprawdzić ich reakcję, jak zareagują na to, że ktoś dostanie normalny prezent, a oni dostaną taki kijowy. No wydaje mi się, że może być tutaj dojść do nieprzyjemnych sytuacji, ale jeżeli, ale jeżeli nie dojdzie, no to znaczy, że jest okej.
No też mi się tak wydaje, że to może być zazdrość, nie? Mogą być zazdrośni.
Wydaje mi się, że będzie. Na pewno, dre... chyba że dredziarzowi kupimy.
<laughs> Zobaczymy.
Stary, policja, a ty nie masz maseczki.
O kurde.
Zaraz cię spiszą, nie?
Przepraszam. Nie ma pan może maseczki? Proszę do najbliższego sklepu zaopatrzyć się.
Wiem, co dredziarzowi kupić.
<laughs> Stary.
Starą moją płytę. Czaisz to? On się zdenerwuje.
Koleś mi przypomina ten gościu w ogóle na tym. Świetna płyta.
Myślisz, że się zdenerwuje, jak mu kupię płytę?
Stary. <laughs> Zamiast jego płyty swoją płytę. Ale w sumie fajna płyta, stary. Afirmacja.
Ze względu na to, że trener zawsze sprząta kible po nas, w sensie no taką sobie rolę obrał, no to kupimy mu na perfiniaka. Mi się wydaje, że polecimy...
Wiesz, co bym tu wybrał?
Nie, polecimy wysoką półę, polecimy Domestos, stary.
Stary, a to nie lepiej za dwa złote te pieniądze.
Nie, stary, Domestos to jest firma, Domestos to jest marka. Polecimy z Domestosem, zobaczymy, jak zareaguje. Gdy dostanie Domestos, musimy kupić jakiś ładny papier, bo oni nie będą wiedzieli, co to jest. <laughs> Typek otwiera prezent i dostaje Domestos. Wyobrażacie to sobie?
Ja pierdolę.
Dostać Domestos na święta? Dobra, z karzełkiem, ze względu na to, że no niestety karzełek zawsze nieprzyjemnie pachnie, polecimy klasyką i zrobimy bardzo chamski prezent, bardzo taki sugerujący coś, żeby się po prostu zdenerwował. Ten prezent ma po prostu wywołać taką reakcję, żeby po prostu się oburzył, czyli
Ale słuchaj, ja mam taki pomysł, z racji tego, że on się naprawdę rzadko myje, wybrał dziewięćdziesiąt sześć godzin L'Oreal Men Expert.
dziewięćdziesiąt sześć godzin? Myślisz, że to wystarczy na karzełka? Mi się wy wydaje, że
Myślę, że to jest... Stary, no myślę, że on się myje rzadziej, raz na tydzień, ale dziewięćdziesiąt sześć godzin również będzie...
niestety chyba nie ma tutaj takich sto dwadzieścia.
Nie ma, stary, nie ma sto dwadzieścia, nie, nie ma sto No, myślę, że nikt nie przewiduje tego, że ludzie się myją raz na miesiąc albo raz na tydzień.
<laughs>
Myślę, że to jest naprawdę maksimum.
No to co, dla Adama specjalny prezent, szczoteczka do zębów, no i skarpetki za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. To musi być hamuwa.
Stary, chamsko, to chamsko, będzie mu przykro.
Nie, nie, nie szukaj czegoś droższego. To musi być hamuwa, stary.
No ja myślałem nad tymi ananasy.
Nie, nie ananas, to musi być hamuwa, tak jakbym go nie szanował, stary. To tak ma wyglądać.
<laughs> W sumie
No, no nie, nie jest, nie jest chamski prezent?
jest chamski strasznie. Jeszcze szczoteczkę do zębów, to sugeruję, że mu śmierdzi z buzi?
Nie, nic nie sugeruję, po prostu sugeruję, że ma dziurawe skarpety i że zbyt rzadko myje zęby, stary. <laughs> Dla Wioli, w przeciwieństwie do innych, poleciliśmy naprawdę grubo.
Ja prezent dla Wioli.
E, perfumy Versace i zestaw.
Więc to fajny prezent.
E, całość wyszła nas, nas około pół tysiąca złotych, także no pięćset złotych w porównaniu do skarpet za trzy złote, znaczy za dwa złote, stary.
Więc jest grubo. <laughs> Za dwa.
On, on stary się załamie, nie?
Albo do Domestosa to jest kurde niewiarygodne.
Ja jestem najbardziej ciekawy reakcji dredziarza. Ja myślę, że Adam przyjmie to jednak ze stoickim, stoickim spokojem. Będzie mu smutno na pewno. Na pewno będzie mu smutno.
Ale Adam jest kochany, będzie, będzie miły.
Nie byłbym tego taki pewny, stary. To są jednak święta.
Myślisz, że się może wściec?
To jest chamskie zachowanie jednak, że Wiolkę, dla, dlaczego Wiolkę akurat faworyzuję w jakikolwiek sposób?
<laughs>
Nie powinienem tego robić, stary.
Nie powinieneś.
Zdenerwują.
Zabiją cię, stary, zjedzą cię.
Zdenerwują się.
Zjedzą cię żywcem.
Może zabić nie zabiją, ale zdenerwują się na pewno, stary. Ja osobiście bym się obraził, nie?
No stary, ja też.
Dobra, prezenciki kupione, ale tutaj tak naprawdę jest nagroda główna. Jest ponad dziesięć tysięcy, nie?
No grubo.
Gruba kanapeczka. Ciekawe, kto ile dostanie. Jestem mega ciekawy, jak się zachowają. W sensie nie wiem, widzowie, kto się zachowa najlepiej. Wydaje mi się, że na ten moment zachowa się najlepiej Adam, ale może wszystko być zupełnie inaczej. Może zachować się również dredziarz najlepiej i powiedzieć, wow, dziękuję ci za płytę. Ale mi się wydaje, że każdy się zepnie do Wioli, że dostała najlepszy prezent.
<laughs> No.
Mimo wszystko zepną się do niej, stary. Zepną się, ale trudno. Dobra, to co, lecimy z tym filmem?
Zobaczymy. No lecimy. Let's go.
No dobra, zebraliśmy się tutaj wszyscy, bo jest Wigilia, a ze względu na to, że jest Wigilia, no to powinny być również prezenty. I chciałbym wam się po prostu odwdzięczyć za to, że nagrywaliście ze mną tak długo, że to już trwa dziewięć miesięcy.
Ale to kolejny prank?
Jaki prank?
Że chcesz się nam odwdzięczyć?
Nie, no po prostu kupuję wam, wam prezenty, tak? Kupiłem wam prezenty ze względu na to, że... Czemu dredziarz jesteś taki jakiś?
Ale to taka prawda jest, no, jestem zaniepokojony, no chyba mam do tego prawo po, po tym wszystkim, co się
Dobrze, jak ktoś...
Ale Wiola, no choć
stało.
Ale no należą nam...
raz, choć raz chce się dobrze zachować. To
To była
Dobrze.
czemu nie uszanujecie tego, że chciał
męczarnia z tobą być.
Ale bo ty...
Ale taka
zrobić dla was niespodziankę?
Ty jesteś debilem i mu wierzysz, ja mu nie ufam.
prawda. Ja powinnam dostać prezent.
Dawaj prezenty i tak każdy czeka na
Dobrze, to zacznijmy!
Nie skończyłam! Taka prawda, ja powinnam dostać prezent, ponieważ najbardziej się z tobą tutaj męczę.
Co?
Opiekuję się tobą i wszystkim, więc mi się najbardziej moim zdaniem należy prezent, więc tak, poproszę o ten prezent.
Skarpety. Kamuś? A jakie było pytanie? A dostanę chociaż...
Jakie było pytanie?
Jakie było pytanie?
No, nie było żadnego pytania. Nie było, stary, żadnego pytania. Nie było, stary, żadnego pytania.
Skarpety będą jakieś, czy nie?
Ale być może, być może dla kogoś e, niegrzecznego
Być może.
A ile rózg będzie?
będą skarpety. Co?
Ile rózg?
Żadnych, żadnych. Dzisiaj ruski nie rozdajemy. Dobrze, <coughs> pusz. Ty jesteś świętym Mikołajem dzisiaj, także e, zaczniemy od trenera.
Zrób, e, zrób ten, ho, ho, ho.
No dobra, no to co? Ho, ho, ho.
Ho, ho, ho! Prezent dla trenera!
Nie, nie, dzięki. Flacha.
E, ogólnie to dla mnie wygląda jak tortilla.
Jak tortilla.
O Boże, człowieku, kur...
A co mi tu zastosowałeś do Mestosa?
Stary, cały czas sprzątasz. Jesteś od sprzątania kibli, jesteś od sprzątania tutaj rzeczy.
Mi to się przyda, zostaw to, nie wyrzucaj tego.
Yy, uważam, że to jest najlepszy prezent dla ciebie. Dobrze o nas zadbasz.
Lubisz sprzątać, to jest twoje hobby.
O, za, zabija Zartaski, czyli ciebie zabije.
Stary, ale chyba nie jesteś zły. Prezent jest dobry, uważasz, czy nie?
Gdybyś nie miał kamerki, to już byś leżał, nie? To na pewno.
No dobra, ale najgorszy prezent dostałeś ty ze względu na to, że nie jesteś po prostu w y, składzie, no.
W ekipie.
No nie.
A ty kim tu jesteś w ogóle? Przedstawicielem tej ekipy?
Słuchaj.
No szefem, stary, szefem. Dobrze.
Słuchajcie, powinniśmy zrobić po kolei.
Ale no szczerze też bym mu dała taki prezent.
Z racji tego, że jak wszyscy siedzimy, wszyscy tak po kolei, co wy na to? Więc zaczynamy.
Nie, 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 nie.
A mogę już stąd wyjść?
Wiesz co? Nie. Teraz bym poleciał z Wiolą. Z Wiolą na odmianę. Wiola, prezent dla ciebie, także...
Ale wiesz, że, że
Szykował coś złego pewnie.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
radzę ci, że to było coś fajnego.
To teraz prezent dla ciebie, Wioleczka.
A mogę być ostatnia? Ja chcę być ostatnia. Ja chcę być ostatnia.
Nie, musisz teraz. Nie, musisz być teraz. Nie ma innej opcji, teraz jest prezent dla ciebie.
Wiola, mam...
Nie, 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 nie wyciągaj, nie wyciągaj. Sam jej daj, niech ona wyciągnie i oceń swój prezent.
To nie wszystko, Wiola.
To nie wszystko, Wiola.
Co to jest? Do mycia.
E, nie, kosmetyki, kosmetyki. Zestaw. To był dosyć drogi, Wiolka. Jeden z droższych zestawów e, dostępnych w...
A jak to za jakąś kosmetyki?
E, nie jest Jumanek.
Ta, jak to pewnie Jumane jest.
Cygana pewnie, co?
Stary.
No dobra, weźcie, nie żartujcie, chciałem być miły.
Więcej ci nie stać.
Ale ty nie umiesz być miły.
Bo to śmierdzi lewi.
Staraliśmy się, wybieraliśmy dla niej prezenty.
Ojeju.
Ojej, ale Wioleczka, jakie ładne kosmetyki dostałaś.
Ale Ale co to jest?
Cieszę się, że takie dostałaś.
No ale Wiolka, Wiolka, to nie koniec.
Wiolka, to nie koniec, zobacz resztę.
Uuu, o, o Boże! Ojeju!
Mogę ci zadać pytanie?
Ojej, a jeszcze nie są.
A kim ona tu jest na
Co?
Dziękuję.
kanale, że ona coś takiego dostaje? Ona tu powinna być od sprzątania.
Wow, naprawdę takie perfumki fajne,
Ojeju!
Co to jest?
takie ładne.
O Boże, dziękuję ci bardzo.
Nie ma sprawy, Wiolka.
Co to jest?
No co, perfumy dostała i z Versace.
O Boże, dziękuję.
Ta, pewnie,
Naprawdę?
No i zobacz.
pewnie jakieś kulturę.
Ej, czy ty pierwszy raz
Ty, a jutro...
No.
A jutro na
e, dałeś...
Nie, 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 nie.
dzień lądują.
Versace kulturę.
Czy ty dałeś pierwszy raz w
Albo jeans.
Co?
życiu Wiolce prezent?
Nie pierwszy raz w życiu. Już dostała kilka prezentów ode mnie. A dobrze, e, kto chce być następny?
Ale nie, ale...
Kto chce być następny?
Ja bym teraz poszedł... Y... O, o.
Adam, Adam, no idealnie. Adam, prezent dla ciebie ze względu na to, że zawsze byłeś oddanym kolegą, zawsze pomagałeś mi, zawsze...
Lojalny.
No, no rozumiesz, chciałem się po prostu odwdzięczyć i uważam, że dam ci dobry prezent.
I kolejny prezent dla naszego kochanego kolegi, który nam bardzo pomaga, przyjaciela,
Przyjaciela.
Tak, i widzę po twoim uśmiechu, że nie będzie.
domownika.
Będzie bardzo fajny prezent. Ja uważam, że zrobiłem wszystko, żeby ten prezent był super.
Majtki pewnie.
Że tam jest siano, a może skarpetki?
O, to Wiola dostała perfumy, tak?
Dostała perfumy i kosmetyki.
Dobra, tak się nie robi, stary, serio.
L- dlaczego tak się nie robi, stary?
Słuchaj, ale Adam ci pomaga.
No prezent to prezent.
Wiolka cały czas krzyczy nad uchem. Co jest ważniejsze, Adam czy Wiolka?
Słucham?
Ale dlaczego idziesz, stary? Adam.
Dałeś mu skarpetki. Na co mu te skarpetki?
Jak trener w ogóle masz się prawo w jakiś sposób kurwa odzywać?
Jak on se ma kilka innych par.
Jestem tu od
Ale cicho, o
Ale
początku, zacznijmy od
cicho!
Wiolka to jest...
tego, i robię tu wszystko.
Ale Wiolka to jest, wiesz co?
Dobra, ej, ale jak tu masz mi rzucić
Ona jest kulą u nogi twojej, kulą u nogi,
Ja mam...
To mi powiedz.
Adam ci zawsze pomaga.
No ale stary dostał skarpety.
Kamerzysta, nie przesadziłaś z tym Damianem.
O Jany skarpetę, a czy ty byś się cieszył, gdyby ktoś ci maskę kupił?
No?
No to mamy chyba inne zdanie.
On by się ucieszył.
Dobra, teraz dla Karzełka. Karzełek, ty też zawsze byłeś oddanym przyjacielem.
Kochany prezent. Słuchaj, bardzo spersonalizowany
Co to niby jest?
Ty to bałwanek.
prezent, adekwatny do twojej osoby. Proszę cię.
Szmato.
Ale czemu ty się denerwujesz?
Ty, ale to jest za mały ten prezent dla Maćka.
Jak za mały prezent?
Za mały, no chłopie. Wiola dostała taki, a Maciek taki?
Kamerzysta.
No ja już, już
Weź po prostu...
Szanujmy się.
wiem, co to jest.
Co to jest, stary?
Ale to weź mu to od razu rozwal na głowie, może.
Właśnie chcę to zrobić, wiesz?
Ale stary, stary, to nie jest... I teraz posłuchaj, to nie jest zwykły dezodorant. To jest dezodorant, który trzyma dziewięćdziesiąt sześć godzin. dziewięćdziesiąt sześć godzin.
W końcu będzie czyste powietrze tutaj. Ja tutaj już tutaj zachodzę na wszelki wypadek.
Ale...
Czyste powietrze?
Przepraszam, przepraszam bardzo.
Wiolka, poczekaj, daj mi, daj mi tylko jeden, jeden sprzęt potrzebuję.
Nie, on idzie po zapalniczkę!
Dobra, stary, uspokój się, stary, uspokój się, bo nie dostaniesz prezentu, by, by, byłeś niegrzecznym chłopcem.
Dawaj, dawaj go.
Ja se sam od ciebie wezmę ten prezent.
Stary, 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 uspokój się, uspokój się,
Dawaj zapalniczkę. Dawaj zapalniczkę.
Dobra, poczekaj.
stary, to jest dziewięćdziesiąt... Wiesz, jakie to było drogie, stary?
Ale dobra, przykrości mu robicie tylko.
Ale jakie przykrości?
Tylko do tego jesteście się nadajecie, żeby ludziom przykrości robić.
Stary, jakie przykrości? Jakie przykrości, stary?
No jak? No przecież jak on w ogóle powiedział do niego? Jak on ma się czuć, stary? I robicie z niego jakiegoś brudasa.
Jakiego brudasa?
No robicie z niego brudasa na siłę.
Nie, wcale nie.
Szmato jeba.
Ej, ale czy ty nie możesz po prostu e, ogarnąć sobie...
Dupę se wsadź ten dezodorant.
Ja bym gdybym miał zapalniczkę, to bym ci dał, ale że nie mam.
Dobra, dredziasty, chodź, twoja kolej, nie denerwuj się. Przepraszam ciebie, jeżeli ci uraziłem w jakikolwiek sposób. Myślałem, że to ci pomoże. Jest bardzo dobry prezent, moim zdaniem.
Palę cię.
Adam, jesteś nadal zły?
Ale to co, jak, ma, jak masz mi dać skarpetki?
Już, już się obraziłeś?
Już się odwróciłem. Ale jak masz mi dać skarpetki?
Przemyślałem.
Stary, to nie są skarpetki, to jest coś wyjątkowego.
To jest ten czas? To jest ten czas, kamerzysta?
To jest ten czas, to jest coś wyjątkowego. Coś, coś ode mnie.
Proszę dla ciebie.
Nie, weź, ja wiem, że tam jest twoja płyta na pewno, nie, stary,
Coś...
Jak to?
stary, nie, proszę, nie, nie utrudniaj mi tego.
Jak, jaka płyta, co ty gadasz?
Stary.
Co to kur... jest? Ale miałem rację, miałem rację.
Dobrze. Daj jeszcze ja, jeszcze ja.
Ale dlaczego to robisz, stary? Dlaczego to robisz, stary?
Ej, no przestańcie.
Dobrze.
Liczy się gest.
Gest, bo co, dostałaś najwięcej?
Gestu nie ma, stary.
Ale ja nie potrzebuję tego.
To jest gest? To jest gest?
Co to za gest? On ci dał jakąś płytę gównianą swoją.
Stary, ja takich płyt twoich starych mam na chacie chyba z dwadzieścia. Po co mi kolejna? Do czego?
Stary. No myślałem, że będziesz zadowolony, stary.
Do czego mi kolejna płyta? Ale...
No dobra, to jest wszystko. E, mam nadzieję, że prezenty się podobały.
No to co, to ja idę już czyścić kibel chyba, nie? Czas najwyższy.
No, chyba wypadałoby.
Ale chyba się nie spodziewaliśmy gruszek na wierzchu.
No kokosu żadnych.
Ale ja spodziewałem się skarpetek.
Ty, a czemu Wiola dostała lepsze prezenty niż my?
Spodziewałem się jakoś, nie wiem czemu.
Ale cieszysz się, Wiolka? Ty? Chociaż się cieszysz?
Tak, cieszę się. Chociaż największym dla mnie prezentem byłoby, jak słowami byś wyraził podziękowania, bo ty nigdy tego nie robisz.
No, a nie tylko prezentami jak Sugar Daddy.
Jakby...
No dobra, wydaje mi się, że pierwsza część filmu wyszła całkiem nieźle.
Bardzo fajnie, no.
Eee, zdenerwowaliśmy ich.
Trochę mi szkoda, Adam taki smutny wyszedł, więc zacznijmy może od niego, co?
No też tak myślałem, że zaczniesz od Adama. To co? Ile dla Adama?
tysiąc pięćset?
Mm, myślę, że więcej.
Dwa koła?
Myślę, że więcej. Dwa i pół.
Więcej? Dwa i pół?
Tak mi się wydaje, że Adam zasłużył na najwięcej. W sensie najwięcej robi tak naprawdę. E, najwięcej stara się dla kanału. Mam nadzieję, że jakiś fajny prezent sobie po prostu sam za to kupi. Bo wiesz, ja nie umiem wybierać prezentów. I wydaje mi się, że jego reakcja też była taka, wiesz,
Szczera, taka, taka było mu widać, że było mu przykro, ale nie chciał tego pokazywać.
No tak. To co, lecimy?
Let's go.
Widzę, że troszeczkę tutaj syf mam w pokoju.
Troszeczkę, no, coś.
No ale skoro jesteśmy... Przesuniesz trochę nogi? Podobały ci się skarpety?
Podobało się naprawdę bardzo.
Bardzo ci się podobały skarpety.
Do, doceniam twój gest, no.
Serio?
Doceniam, no, naprawdę.
Nie jesteś obrażony, że kupiłem Wiolce perfumy i ten?
No, może troszkę.
Troszkę czy trochę bardzo?
Ale przeszło mi już.
Przeszło ci. Ja ogólnie nie umiem kupować prezentów, dlatego y, chciałbym, żebyś sam sobie kupił prezent.
Żebym sam sobie kupił. I to, i to jest dla mnie, tak?
Tak, to jest dla ciebie.
To jest jakiś prank.
Nie.
Nie, to nie jest ustawione, serio.
Ile tu jest?
Dwa i pół koła.
Mam sobie coś kupić, tak?
Masz sobie kupić prezent.
No dobra, no to już lepiej. Myślę, że, że mogę spojrzeć obiektywnie na to.
Już lepiej, tak? Wszystko okej.
No i wszystko okej. Możecie iść.
<laughs> To wszystko, stary.
Już to jest twoja cała reakcja? Stary, to wszystko, tak?
Tego się nie spodziewałem.
Czyli bez różnicy ci robi, czy dostałeś dwa i pół koła, czy dostałeś skarpety.
No bo ze skarpet też się ucieszyłem. Dla mnie to jest równa wartość.
Ale jak? Skarpety kosztowały złoty dziewięćdziesiąt, stary.
Złoty dziewięćdziesiąt w Lidlu.
Złoty dziewięćdziesiąt, wybrałem ci najtańsze.
W Lidlu kupiłeś?
Nie, w, w Carrefourze.
Carrefourze.
No dobrze, kreatywni jesteście chociaż.
Czyli co, jesteś zadowolony, tak?
Jestem zadowolony, super piąteczka.
Piąteczka, Adam.
Piąteczka.
No to chodź, idziemy do następnych.
Ty stary, ale dziwna była jego reakcja, ty.
Dziwna, nie? Ja on, mi się wydaje, że on myśli, że to nadal jest prank.
Ja już nie mogę, nie wytrzymałem. On myśli, że po prostu mu zabierze teraz te pieniądze.
Nie, nie, stary. Nie myśli tak, ale jest zdezorientowany.
Kurde. Jak tam kamerzysta, to teraz?
Nie wiem, reakcja Adama była co najmniej dziwna.
Stary.
On jest, mi się wydaje, że on jest na kacu straszny.
Kurde, ja nie wiem, stary, no. Ty, aż mi było przykro, stary. Dałeś mu kupę pieniędzy, on nawet stary się nie uśmiechnął.
Nie no, uśmiechnął się, uśmiechnął, ale dziwna była reakcja. Nigdy się tak nie zachowywał.
<laughs> No, ty może ma jakiś zły dzień, może się źle czuje, może jakaś dziewczyna go rzuciła czy coś.
Nigdy, stary. Nie, mi się wydaje, że kasę ma.
No to może poimprezował w sumie trochę.
Za dużo wypił. Za dużo wypił. Dobra, teraz trener. Mi się wydaje, że trenerowi, no nie jest króciutko tutaj na kanale tak naprawdę.
Jest króciutko na kanale, to raz, a po drugie, stary, jak się zachował do ciebie w twoje urodziny?
Jak się teraz zachował?
A jak się teraz zachował, tym bardziej. Ja bym dał staremu, a daj mu pięćset złotych na pocieszenie.
Ja mam, no mam właśnie pięćset złotych przy, przy, przygotowane.
O, to idealnie.
Wydaje mi się, że to jest odpowiedni prezent i tak za dużo mi się wydaje.
Stary, za dużo dla niego, ja bym mu nie dał <laughs> tyle.
Dobra, chodź, zobaczymy jego reakcję. To, to jest z tym domestosem, tak?
No co mam? Już czytam, mamy co.
Nie żeby coś przerwać mam tą chwilę, ale strasznie śmierdzi w tym pokoju gównem psim.
Ale co?
Coś zrobiłeś? Zesrałeś się?
Nie, ale pies się zesrał.
Dobra, mam dla ciebie prezent. Prawdziwy prezent. To, to nie był prawdziwy prezent.
No co, pewnie szczotkę, co? Do tego.
Nie szczotkę, stary. Eee...
Jak ci pada ten domestos w ogóle, trener?
No dzwoniłem do mamusi, jak się wykorzystuje, bo nigdy takim prestiżowym nie trafiłam, nie?
To...
Proszę.
Uuu, stary, dzięki, będziesz moim przyjacielem chyba dzisiaj, co? Aż cię przytulę! Dzięki, Kamuś, dzięki. Jesteś moim najlepszym przyjacielem.
Najlepszym.
Najlepszym, tylko moim.
Nie ma lepszego.
Moim. Wiesz, że ja zawsze doniosę i wszystkie informacje dla ciebie, tak? Bo się
Stary, stary, dostałeś tylko pięć pak.
No to co? A kto, to dostał więcej, tak? A tam więcej dostał?
No, Adam dostał więcej.
Ile?
Dwa i pół.
A kim on tu jest?
No jak to kim? Przecież jest tu od początku i tak naprawdę nagrywa ze mną każdy odcinek, stary.
No i co? No i co, że od początku? A kto to ci zamiata i sprząta?
Ale słuchaj...
Podwyżka się należy, tak?
Słuchaj, trener, ustaliliśmy, że zależy od reakcji na prezent, dajemy tyle pieniędzy. Adam nie był smutny.
Tak, no i była twoja straszna reakcja, bo zniszczyłeś mi płytę, stary.
Twoja Po pierwsze zniszczyłeś mu płytę, a po drugie zwyzywałeś go, po trzecie powiedziałeś, że to nie było kamery, to byś go pobił.
Dredziarza. Po drugie zwyzywałeś mnie.
To ile mieliśmy ci dać? Gdybyś był miły, to byś dostał więcej.
Stary, wystarczył, wystarczyło żebyś był miły i dostałbyś wtedy tysiąc pięćset.
Kurde, to przepraszam.
Nie, stary, to już jest...
Ale no to nie musisz mi dawać, ogólnie cię przepraszam. Przyjmujesz chyba, co?
A w porządku się trener zachował teraz, co? Kamuś.
Nie musisz mi nic dawać, pięć pak mi starczy.
Starczy ci, tak?
Tak.
Czyli kupisz sobie fajny prezent, tak?
Stary, pięć par to sporo. Pięć par to sporo.
Kupię sobie coś.
No to chodź, następną osobę. Mam nadzieję, że się zmienisz troszeczkę, bo jednak są święta i mimo wszystko, że ten prezent nie był jakiś super.
No mam nadzieję, że mam nadzieję, że ty też z Boga nie będziesz sobie żartował, bo to co ostatnio wyczyniałeś to było wielka przesada.
Ja nie żartuję, stary. Stary, ja nie żartuję, ja po prostu dawałem mu perfunego. Dobra, chodź, nie ma w ogóle co z nim rozmawiać.
To dzięki jeszcze raz.
Dziwna sytuacja, nie? On potem, e, trener, nie? Podszedł do nas i chciał oddać pieniądze poza kamerami, także no, no... On myślał, że ja go prankuję go, nie? Że nic, nic mu nie dam. W sensie myślał, że włączę kamerę i powiem, no okej, oddawaj, oddawaj kasę, ale, ale się ucieszył, tak?
<laughs> Ale miło.
Serio.
A kamerzysta fajnie, bo nie spodziewałem się po tobie.
Dobra.
Postąpiłeś naprawdę miło.
Yy, dla Wiolki, ona już dostała prezent.
Stary, ona dostała prezent za pięćset złotych.
To wydaje mi się, że tak samo powinniśmy.
No to pie... No to dwójeczkę, tak żeby każdy miał tyle samo.
Dwa koła, nie?
Czy co ona sobie za to kupi? Ona mówi, że nic nie potrzebuje, ciekawe. Jak na to zareaguje.
No dobra, tutaj e, dwójeczka stricte dla, dla Wioli. Wydaje mi się, że będzie ok. No nie wiem, zobaczymy jej reakcję. Tylko musimy ją wziąć jakoś na osobność. To może na zewnątrz wyjdziemy, co z Wiolką?
No to... No to chodź.
No chodź Wiolka, chodź.
No idę. Ale dlaczego na zewnątrz? Jest zimno.
Wiolka, tamten prezent wcześniejszy, stań sobie tutaj. E, to był prank, teraz dostaniesz prawdziwy prezent.
Aha, perfumy były prankiem.
Tak.
Ale co to było prankiem? Jak to był?
No, nie było do końca prankiem, ale teraz masz e, prawdziwy prezent.
Pieniądze.
Pieniądze, za które będziesz mogła sobie kupić prezent. Taki, który ty byś chciała, bo wiesz, że ja nie umiem wybierać prezentów, więc te perfumy...
Ale ty bardzo dobry prezent kupiłeś. Ja jestem bardzo zadowolona.
No ale to mimo, mimo wszystko masz drugi prezent.
Naprawdę?
Naprawdę.
Ale dlaczego?
Bo Wiola,
Jak
Co dlaczego?
pomagasz kanale mu.
tamten, bo już dałeś mi raz prezent.
Jesteś dobrą mamusią.
Dziękuję. Ale wiesz, że tamten prezent wystarczył.
No wystarczył, wystarczył.
Naprawdę.
Ale masz jeszcze jeden. Zadowolona?
No zadowolona, no zadowolona. No jak mam być niezadowolona? No ale, ale no dziękuję. Bardzo dziękuję.
No dobra, już, już możesz iść, Wiolka, wystarczy tych czułości, bo się zaraz, zaraz się zżygam, także możesz już iść, po prostu.
Ale ja nie wiem, co ja mam ci powiedzieć. Ja wiem, że ty nie lubisz. Ja wiem, że to dla ciebie trudne.
Wyjdź, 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 Wiolka, wyjdź.
Ale widzicie? Patrz, to, to są naprawdę, on jest naprawdę taki dobry. Nie jest aż taki zły, jak każdy mówi.
Idź, Wiolka, idź.
Ty stary, mi się wydaje, że jakbyś jej powiedział dziękuję, to ona by się bardziej stary cieszyła.
Myślisz?
No, ty dawaj, ty, chodź jeszcze teraz.
Ja nie umiem mówić ani przepraszam, ani dziękuję.
Ale to po prostu powiedz, Wiola, dziękuję ci. Zobaczymy, czy będzie się bardziej cieszyć.
Nie, nie, stary, ja nie lubię czegoś takiego.
Nie, dobra.
Może kiedyś, może na następne święta mi się uda.
Dobrze. <laughs> Następnym święta cię przypilnuję. Obiecaj, że jeśli zostanę z tobą do następnych świąt, to powiesz to Wiolce.
Dobrze.
Jeśli ona też zostanie.
Dobrze, powiem.
Dobra.
Dobra, teraz został Karzeł. Myślisz, że ile dla Karła? Tak szczerze.
Stary, powiem ci tak szczerze, no jego reakcja była najgorsza. Nic mu nie dać, to byłoby szkoda, a daj mu chociaż sto złotych.
Nie wiem, czy to nie jest przesada stu wydawać, stary.
Daj mu sto złotych. Daj mu sto złotych. On i tak nie ma źle.
Ale w sensie, ja, ja wiem, tylko że nie wiem, czy to nie jest przesada, dawać mu tylko sto złotych.
Daj mu sto złotych. On i tak tu jest najkrócej, oprócz mnie. Nie, w sumie ja tu jestem dłużej szczerze.
Ale no chamsko się zachował, no ale no to...
No chamsko, stary, ja, on zapomniesz, on by cię chciał spalić, stary. Daj mu sto złotych, zaufaj mi.
Myślisz, że aż tylko tyle?
Daj mu tylko sto złotych.
Myślisz, że naprawdę tylko sto złotych?
No, ja bym, stary, i tak bym się cieszył ze stu złotych, nie? Tak.
No nie wiem, czy to nie jest przesada, bo to jest jednak malutko trochę.
Stary, jest malutko, wiesz, że dzieci by się cieszyło, jakbyś dał im sto złotych? Za sto złotych można kupić bluzę ze składu.
No niby tak, ale no nie wiem, czy to nie jest za mało, stary.
Daj mu sto złotych, naprawdę. To daj mu sto pięćdziesiąt, ale to tak maksimum.
Myślisz?
sto to maksimum, nie dałbym mu więcej, stary. Za takie zachowania, jak on ma na odcinkach, gania cię z miotłą, stary. Ty jeszcze go utrzymujesz, dajesz mu pensję, jeszcze masz mu jakąś, kurde, ekstra.
No tak, no akurat pensję ma dużą.
Stary, gdybym miał taką pensję, ja bym żył jak król. Ja bym nie miał takiego jakiegoś busa, ja bym tutaj Lambo przyjeżdżał, rozumiesz?
Dobra, myślę, że stówę mu dać, to sto pięćdziesiąt.
Daj mu sto pięćdziesiąt, no.
No dobra, no posłucham się ciebie, bo, bo nie wiem, ile mu dać. Tak naprawdę nie wiedziałem, ile mu dać, więc dam mu sto pięćdziesiąt, ale zobaczymy jego reakcję. Jak będzie dobra reakcja, to dam, to dam mu...
To dajmy mu jeszcze stówę.
Nie, to dam mu wtedy jeszcze e, kolejne pięćset. Jeżeli będzie zła, to nie dam mu już nic więcej.
Dobra.
Albo dam mu tysiąc, jeżeli będzie dobra reakcja.
Dobra. Ty, czarzeło ci w łazience.
Mogę?
Ja najpierw powinienem ci powiedzieć, że możesz, tak?
Dobrze. E, mam dla ciebie prezent.
Jaki prezent? Znowu jakiś?
Nie.
Antyperspirant?
Proszę bardzo, to dla ciebie.
Co to jest?
sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych i co ja mam z tym zrobić?
No sto pięćdziesiąt złotych dla ciebie.
Co ja za to kupię niby?
No stary...
sto pięćdziesiąt złotych ty mi dajesz, chłopie?
Stary, ty tyle, pienie- tyle pieniędzy zarabiasz.
Ja wiem, ile Adam dostał. Co ile pieniędzy zarabiam?
No ile?
Skąd ty to wiesz?
To ja bym Lambo jeździł, gdybym zarabiał tyle co ty. Jesteś niewdzięczny.
Czemu Adam dostał dużo, dużo więcej?
No bo się zachował w porządku, pomimo wszystko się cofnął i pomimo wszystko jest ze mną cały czas i nagrywa ze mną każdy odcinek, a ty w ogóle nie chcesz nagrywać tych odcinków.
No ale to ty mi dajesz jakieś ochłapy. Jak nie chcę nagrywać? Jakieś ochłapy mi dajesz sto pięćdziesiąt złotych? On dostał ile? Dwa i pół koła?
No tak, no i co w związku z tym?
No to...
Dobra, nie będę mówić, jaką szansę masz, no ale dobra.
Co jaką szansę mam?
No szansę miałeś, no dobra, no nieważne.
sto pięćdziesiąt złotych. Ważne pieniążki. Co ja mam z nimi zrobić?
Kup sobie coś.
Co mam sobie kupić?
Kup sobie, nie wiem, waciki.
A, wiesz co? Ja sobie po prostu to wezmę i wypłatę musisz jeszcze dać.
Ale wypłatę dostaniesz w swoim czasie, stary.
sto pięćdziesiąt złotych na prezenty. Fu! Długo szesnaście prezentów.
No i stary, mówiłem ci, że nie warto więcej mu dawać. Stary, za sto pięćdziesiąt złotych to można kupić sobie dużo rzeczy, na przykład flaszkę.
Nawet nie jedną, stary, jeżeli kupujesz gorsze.
Dwie flaszki, kole, chipsy, nawet trzy, stary.
Nawet trzy. Dobra, no nieważne, no przykro mi, że tak zareagował, no ale czego można było się po nim spodziewać.
No co?
Dobra, teraz ostatni dredziarz tak naprawdę został.
Ale dredziarz stary, on i tak się nie ucieszy.
Myślisz, że się nie ucieszy?
No on się nie ucieszy, stary. Ty byś musiał mu dać trzydzieści koła, byś mu dał, to by się ucieszył, ale tak dwa koła.
Ile? Nie, tam mu tak tysiąc pięćset na święta.
No to go tysiąc pięćset.
tysiąc pięćset, wydaje mi się.
tysiąc pięćset to jest dobre.
On dostał dużo ode mnie, bo on dostał, no jeszcze tego nie widać na kanale, ale niedługo będzie zmiana jego totalna wizerunku, także on dostał naprawdę dużo ode mnie, więc nie zasługuje na więcej po tym, jak się zachował i mimo, że jest ze mną od początku, to i tak dostał najwięcej, więc wydaje mi się, że to będzie najodpowiedniejsza kwota.
No to lecimy do dredziarza.
Dredziarz, jeszcze prezent.
O, odejdź, stary, naprawdę.
Ale stary, no chciałem...
Żałosny jesteś. Pokazujesz siebie z najgorszej strony. Co ja mam?
Z jakiej najgorszej strony?
Ale mi ciebie szkoda jest.
Ale dlaczego?
Ale no jak, no taki prezent ludziom dajesz? Swoim...
No dobra, no to dlatego chciałem troszeczkę to zrekompensować.
To ty właśnie pokazujesz, jakbyśmy w ogóle dla ciebie nic nie znaczyli w taki sposób.
W jaki sposób?
Że, że po prostu udajesz, że chcesz dobrze, a każdy wie od razu, że robisz źle, no. Nie, nie spodziewałbym się po tobie niczego innego i jeszcze mnie nie zaskoczyłeś.
Ale stary, stary, mało ode mnie dostałeś? Pomimo tych świąt.
Dobrze, ale czy... do czego zmierzasz?
No do tego zmierzam, że zachowałeś się nie w porządku w stosunku do mnie.
Znowu... Ale zno, znowu, znowu zaczynasz. Nie widzisz swoich błędów. Je, stary, kombinujesz znowu i znowu, ale ja ci nie wierzę, ja ci nie ufam.
Dobrze, dredziarz, ee, poczekaj, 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 wstań, bo... Wstań, bo mam dla ciebie prezent.
Ale nie, ja tego nie chcę widzieć.
No wstań, mam dla ciebie prezent, serio.
Ale ja nie chcę od ciebie prezentów, bo to są fałszywe prezenty.
Nie są fałszywe.
Fałszywe.
Dredziarz, daj mu szansę, proszę cię ode mnie, zaufaj mi, zaufaj mi, daj mi szansę, dobra?
Ale fałszywe to są.
Zaufaj mi, stracę twoje zaufanie, tak?
Masz dredziasty.
Ile tu jest?
tysiąc pięćset.
tysiąc pięćset złotych mi dajesz? Stary, ty masz długi.
Czy co mam?
tysiąc pięćset koła? tysiąc pięćset złotych?
tysiąc pięćset.
Słyszycie to, ludzie? A on mi tysiąc pięćset złotych przyniósł.
Ile ci dał?
Powinni... tysiąc pięćset złotych! Powinni cię, człowieku, zamknąć, złodzieju.
Ty, Będę.
Ty mi po tym wszystkim dajesz tysiąc pięćset złotych na święta wypłaty.
A ty mi przy...
tysiąc pięćset złotych na święta mi dajesz?
Stary, ale oprócz tego ja mam wymienię to...
No ma, ale wiesz co, on ma rację.
Na święta mi dajesz?
A wiesz dlaczego ma rację? Bo nic nie powinien k***a dostać.
Czemu?
Na święta tysiąc...
Ale bez przekleństw, są święta.
Ale słuchaj, nie
Nie przeklinaj. Szanujmy się,
Ale patrz na
umiecie.
kochajmy się wszyscy.
jego zachowanie.
Tutaj powinno być dziesięć koła przynajmniej
Kochajmy się.
Stary, do...
za tą pracę.
Stary.
Nie mam zamiaru y, w tym uczestniczyć.
Ale dostajesz, dostajesz dużo więcej,
A
Ja to wezmę, bo mi
stary.
płyta, a płyta
się należy.
Stary, mam ci pokazać faktury?
co za darmo jest? Płyta za darmo jest?
Ja to biorę, bo mi się należy.
Słuchaj, ja od Kam... Ja od Kamusia za sprzątanie pięć stów dostałem.
No.
On jest moim najlepszym przyjacielem, Kamuś, od dzisiaj.
Stary, nie w porządku, nie w porządku.
Nie w porządku, możesz płacić za kolegów i udawać, że wszystko jest okej.
Kogoś tu uspokoić może?
Ja się wycofuję.
Uspokoić tu kogoś? Ustawić do planu?
Słuchaj, dawaj, uspokój wszystkich, trener. A się zaciąłeś dzisiaj w ogóle.
No wiem.
Dobra, stary, kończę ten odcinek, no nie wiem.
No smutno mi trochę ich reakcją, stary, szkoda mi ciebie.
No wiesz, ja się najlepiej zachowałem tutaj. Na końcu chyba, co?
No dobra, widzimy się już w następnym odcinku. Dziękuję Państwu za oglądanie. Do zobaczenia.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.